Boom! Headshot!
Dobre, dzisiaj gramy w B F A trzy Deathmatch zespołowy, tak? To znaczy ja będę kaleczył, a Worek będzie grał. No to jazda.
Może byś mi kazał mnie przywitać albo coś?
A może byś się przywitał na...
No dzięka. Tak, Worsen jakby co, nie?
Kaz...
Gramy.
Kazałeś się przywitać, a, a że miałem ciebie w tym ująć.
No ale to wiadome było, nie? Czy nie bardzo? Nie bardzo.
Ale go rozmiotło. Nawet mi tego nie dało.
Ała, ała, ała.
Czego?
Czego?
Yy, asysty. Gościu tak wyleciał, to tylko było pum! I, i nie ma hopa.
O, flik. E, przepraszam.
Mm.
Dostanę apteczkę?
No nie. <laughs> Raczej nie.
No dostał w głowę, nie? I leży. Dalej. Apteczka. Halo.
To wiesz, ci co ja do nich strzelą, to zostają w głowę, ale i tak biegną dalej, nie?
No a ten dostał magazynek w głowę i leżał sobie. No! Mm, jeszcze z shotgunem. Ja się tak nie bawię. Nagrywam, nagrywam. Za czterdziestym piątym razem próby nagrywania.
Ała.
A są my w tej samej drużynie w ogóle?
Raczej nie.
Ała. Dziękuję. No to lamieniec czas zacząć. To do...
Ja już zaczął, więc...
Dostał w nogę.
A! Naboje mi się skończyły.
Tak, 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 tak.
Mm, apteczka.
Debil, no debil.
Yy, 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 yy. Tam są przeciwnicy przy tym. Dobra, chodź tu, który.
Aha, to był nasz. Spoko.
No podejdź tu, chodź. No chodź tu, chodź tu. No i zadźgałem go z noża, no.
Ty i nóż, ty i nóż. Czy ty się tu jeszcze...
No zadźgałem go. Się cieszę, że nie nagrywa. Możni, pociski. O, chodź, rzuć.
Kajzie. No.
O. Chcesz apotykę?
Możesz ciepnąć.
No ja tam ją rzucił każdej stronie.
No dobra, ja tu Claymory rozstawię. Więc nie będzie mi tu...
O ja. Mm, co?
Chyba i zebrał.
Czemu ja w budynku? Ja nie chcę być w budynku. No nie lubię tego budynku.
Ała, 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 skąd? Jak? Jak on tak?
Fanzo liczę, że dostał dwa strzały w głowę i miał tylko osiemdziesiąt siedem procent. No dobra.
Dzięka.
No.
Że mnie ktoś podniósł.
O, nie zdążyłem.
Co mi tu po różku wrzeszczysz? U siebie żeś jest.
Bo lubi. No nie wierzę. <laughs>
No leciał ilek. No normalnie leci.
O ty kurde.
Ała!
Granat!
Granat! To my tu razem stoimy? A to nie.
Ja. Jak się zebrali.
Ała. Ej, ciepnij apteczkę. Kieruję twoja. To jest moje ammo, tu jest twoja apteczka.
No tak.
No i będzie, że kampiemy.
Mnie nie widzą.
Będę się patrzył cały czas na ciebie, nie?
<laughs>
Nagram cię.
No wiesz, z jednej strony jest to deathmatch, no to jednak się liczy to, że nabijesz te zabójstwo chyba, nie?
Nie, nie pogrążaj się.
A nie styl.
No on tam leży!
Ten, co blinduje lampką, nie po oczach.
No.
Właśnie tam jest przekomandos. Coś go tam trafiłem kiedyś, ale...
No to ja też. Ała, ała, ała. O.
Kto to tak tłucze?
Komandi... Ała! No ej, podnieś mnie. Szybko! Leżę za tobą. Halo.
Wstań.
Ej.
Już nie leżysz. Ała! Powiedziałem ała, ale na razie dostałem tylko...
E, trafiłem kogoś w głowę.
Leczenie, leczenie. Co mi z leczenia?
A kogo leczysz? Borka.
Ha, kolano pod brzusze, głowa.
Ej, dzień dobry. Idę.
O ty kurde. Musimy częściej nagrywać jak gromy.
Czemu? Co, idzie ci?
Bo mam staty porówno. <laughs>
Pokażę na nagraniu. Ej, dobra, nie pokażę. Ty jest lepszy od... A bo ty lecz. No bier tą amunicję ode mnie.
No zaro. A czemuś nie powiedział, że leżysz?
Mówię. To trzeba mówić. <laughs>
Je, no hopie, bo ja zaś amunicji nie mam, nie? To jest ten ból. A, już mam.
O, no ja już mam sto punktów za ciebie.
No bo uzupełniłem cały magazynek, no to wiesz. Ty, poczekaj, bo ci się tu apotyka skończyła, hopie.
Ja zużył, że chciał.
Masz. Kłodź się, o!
Granat!
No. Kaj.
Za mną. I postaw mi apotekę, ała. No, biegnij, biegnij!
Mówisz, że może jakiegoś tak pójść sam?
No ej, no ciepnij mi tu to. No bo jak on nie pod? No daj mi apteczkę, bo mam dziesięć H P. Halo.
Hopie, służbę na eku, że dos... Ała!
Plecy!
Z tyłu!
I czemu nikt przodem nie wbiegł? Jak tam mój Claymore tam leżał.
Ja, i mnie zaś wzięło z taktische Position.
No to my już są zgubieni.
O nie.
Legej.
Do to staty poszły się.
I tak.
A. Tam ktoś stoi?
Zabicie wroga.
Jak się rzucili na niego, masakra.
Ale bo przebiegł mój granat zanim wybuchnął. Nie? Tak, sam sobie amunicję uzupełnię. Ej, apteczkę, halo.
E, Kain, Kany.
E, potrzebny medyk. Tu.
Uwaga!
No daj mi to!
To był nasz, Jezus Maria, mąż.
Zanim żeś się ogarnął, to już miałem...
Od kogo innego, nie?
Nie, to już miałem osiemdziesiąt procent.
Giń. Tom Ciszek? Myślałem, że...
Nieważne.
Nieważne. Ała, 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 ała. No jak?
No to zebrał.
No, jo, tak fest.
A skąd?
A co to miał, chłopie, za broń?
Strzelająco.
No tu raczej tędy mi nie wbiegniesz, no sorry bardzo, kolego.
Czemu tu nikt nie wbiega? Ej, miny tu są przyszykowane, a tu nikt nie biegnie.
Ej, tak się spytam, ała.
Ległeś, no.
No wiem, bo się odwróciłem, bo chcia-, chciałem tak kulturalnie do ciebie odwrócić i zapytać, gdzie są przeciwnicy, nie? Jeżeli my są w kontenerach, nasi są w budy-, nasi są w budynku.
To oni są pod kontenerami.
Nie, oni są tu z boku.
No. Ja se tu biegam. Asysta z przygłożeniem ładnie.
Ała, mm. Mm. <laughs> Tu, tu, tu. Zbytnio po-, po-, porywająco to nie jest.
<laughs>
Wiesz, tu tako spina, żeby mieć jakiś kurde wynik.
Nie, ale gościa chyba zaskoczyłem, wiesz?
Mówisz?
Po co mi tu chciał biec?
No! Co?
A mu chyba Claymore wybuchnął pod nogami.
Jezeryno. Wygrywamy?
Łapie flow.
Tylko trzech, do roboty. A kurde i koniec.
Ej, dziesięć minut filmiku to nie ma szans. To tak do dwudziestu, nie?
No.
Byłem lepszy! Nie.
Raczej...
No ale tyś leczył, podnosił mnie. No.
Co to dostał?
Ty.
Luneta.
Do czego? Do A E K?
No, a jaka hopie.
Dopiero?
No.
Już go mam wymaksowany. Ała, wymaksowany.
A.
No bo się gra, a się nie lamina.
Gwiazda za służbę dwa tysiące, hopie. To zostajemy tu?
No a po co zmieniać? Nie, bo bym musiał nagrywanie wyłączyć, nie chce się mi tego sklejać.
A, dobra, dobra. Dobra, nie było pytania. Widzisz, wygrali my i za wszyscy poszli, bo za dobrze nam szło.
No, no idź. A.
Sześciu nas zostało.
Nawet mamy ten sam tak.
Tu, tu, tu.
Nie.
Nie.
No to tak, wracamy za minutę, za sekundę. Jesteśmy znowu.
No. Już jest kolejny serwer.
Jesteśmy znowu w wygranej drużynie.
Choć tryb ten sam. Co to mam za broń?
Chodź tryb. No.
Kto mi to pozmieniał? Ja się pytam.
A jaką masz?
Jaki to mało? Co to jest? Ku... Yy, yy.
A z czym ty gonisz?
No właśnie nie wiem. Ja chcę to sprawdzić.
To byś wygląd.
Ja chcę zginąć.
Ała, ała! Laga mam! Laga!
A, to ja nie mam. No fest, ładny wziąłeś ten serwer, naprawdę.
Czemu?
sto dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt.
Co?
Ała! No, ktoś mnie zabił.
Ej, ale co sto dziewięćdziesiąt dziewięć? Aha, no.
No.
Sorry. <laughs>
No czemu mi dało A E K? Ja nie chciał A E K.
Boś se wybrał A E K?
Znaczy, co mi dało? A K siedem cztery M. Ja chciał A E K, nie? Tak wchodzę, kurde, z dupy mam inną broń. No, no dobra, no dobra. Ale nie powiem, tym A E K-iem jako si tak fajnie mi się gro. Nie wiem czemu. Puśćcie mnie tu na moją taktyczną pozycję.
No, co to miało być? Mnie już je gańba za to granie. Dzięki ja.
Już dobrze, że macie kto podnosić, bo...
No widzisz. Łapaj. Ten, kto tu wejdzie. A ty co tu tak stoisz? Co?
Co, kto?
A, nie godosz, ja? No dobra. Ja, trzym się.
Ja...
A strzelaj co? No przebieg ci tu!
No, <laughs> faktycznie. No wziął i przebiegł.
O, granat. W pod. A co tu tak
Czy tylko mi się wydaje, że tu jest mniej osób na tym serwie?
Nie tylko tobie. O, wybawić. No, u nich jest kapkę mniej. No, on stoi, no, głupi. No, zgub synek, jak uwidział tyle krwi. Śmierć.
O kurde. Sprytny.
No ja jak... Ruszył się. A... No, zbereźne rzeczy się pewnie robił. O, granat. <laughs> I zabił go, nie?
O ty spryclu.
Co się tam czołgasz?
No i poszedł. No wstawaj! Eee. No świeciło mi się jeszcze, że go mogę podnieść, podbiegłem, nacisłem, świeciło się jeszcze i umrzył.
No i umrzył. A widzisz, nie wyrobiłeś się w czterech minutach, które ratują życie. Oła. Trafił mnie.
<laughs> Ja nie mogę.
Daj apteczkę.
Chci- Chciał być sprytny, gdzie jesteś? W kontenerze?
Tak.
Gościu chciał być sprytny, wyszedł sobie z budynku, przykampił się przy ścianie, chciał se chodzić, ni.
Trafienie w głowę, drużynowe zaopatrzenie.
Możesz.
Dzięka. No. A może ammo? I dawaj mi punkty.
Ja na punkty.
Dobra, ja to mam gdzieś to kapienie. Ała.
Tam był.
Biegną. Sy.
Znaczy ja nie lubię takich sytuacji sam na sam, no ale dobra. O ty szprycu, tu jakich. No, swój czy wróg?
To był nasz.
Ała! To był wróg. <laughs> O ty już masz pięciu, ja Jeruna.
A to był rzeźnik właśnie.
Mówisz, że tamtędy se idziesz? Pomału a furt?
To tak jakby jako firma zbiórkowo wkroczyła do tego budynku.
Tak lakuśko.
No debil!
A czemu? To tak spytam?
System przy zabiciu rzuciłem granata i gościu na niego wybiegnie.
Mu tylko asysta. Jak oni tam przebiegają, stary.
No jak mrówki.
Widziałeś to?
Nie, nie widziałem pogonie tak lekko po wylewie, nie?
Ja tam... Ja tam chyba idę.
Po budynku. Lyk. Jolyk. No jakim cudem sto procent?
Mogłem go z noża zadźgać. Leżał na ziemi i mnie nie słyszał.
Mogłem go z noża zadźgać. Aleś tego nie zrobił.
Powie... Powiedział kaktus. <laughs> A, żem ci zebrał asystę na nim.
No co się tu działo?
No co jest? Co jest? Nie wiem, nic, nic nie.
A, dokładnie.
No masakra.
Kończy się to zaraz.
Ja...
Głupi.
Zaś zgarnął asystę na nim.
Ale akcja to trzeba normalnie na... Nie było tematu. Ale dwóch zabił. A on ich podniósł.
Jak asasino. Podwójne zabicie z powietrza. O ty kurde, jakieś auta mi tu przy opy jeżdżą.
Nie, nie słychać. To się wypiszczy.
No, znaczy ja słyszę taki, uuu, wiesz, to dudnini bardziej, nie, nie silnik, ale... Ała, przebiegłem! Ała, już nie przebiegłem. Ja nie mogę.
Ej, skąd ty tu? No zrespił się za mną.
Co, że wróg?
No, nie swój.
Swój czy wróg?
Ja mu dał przygwożdżeni. Ała. Dostałem. A, ja jeden, wróg jeden. Widzisz?
A raczej nie.
Ej, gościu mi tu biegał, już go nie ma.
O, mamunciu. O, a, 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 a. Apotyka.
Tak, zobaczysz to na filmiku, jak gonię, jak po wylewie, nie? Lyk!
No, <laughs> teraz to było masakryczne. Czemu ja go nie zabił od razu? Serio, on tu dalej goni?
Serio wpadłem do wody? Best ever.
Mściciel! No i znowu podleciałem i znowu go nie mogę podnieść. Masakra. Jak to mówi młodzież, masakracja. O ty kurde. A no widać, gościu gra jakim widać dobro broni, to...
A skąd on się tu wziął?
To mnie, za... to mnie zabił.
Jak to? O, dzięki! Widzisz, on mnie podniósł do mu amu. Nagroda. Co się stało?
Myślisz, że idzie gościa zabić w kolano?
No? A to był nasz?
Dobra, zasystowali mi go.
Halo? Podniesie mnie ktoś? Tak? Nie? Dzięki. To nic, postawię sobie tu minę i bieg. Te kontenery tam dla nas są jak gniazdo dla ptaków normalnie. My tam spędzamy pół gry.
No.
W sumie chciałem z noża, no ale nie pykło.
Ale tutaj kontenery przy wodzie to jest ma...
Ała!
Wpadł do wody, wpadł do wody!
No dobra, ja też przedtem wpadł do wody, a on mnie jednak zastrzelił.
No ja też go zastrzelił, nie? Bo wpadł do wody.
Plecy!
O ty! Jak się wyprzyngnął tu przede... Echo! Yy.
Widzisz?
Yy.
Ilu ja tu zabił? Dwubój, trójbój? Podniósłby cię, ale grom te, tym wsparciem. Mogę na twoje zwłoki jedynie rzucić skrzynkę z amunicją.
Spoko. Ała, czemu ktoś tu strzelał? A, jeszcze jeden.
Koniec.
A, koniec.
Dobra, jest dwadzieścia minut.
Tak?
Tak. No bo przedtem było dziewięć i teraz dziewięć. O, widzisz, dwadzieścia jeden do ośmiu, a ty gdzieś jest pięć do siedmiu.
Bo teraz tu już mi nie szło. No i cicho.
Brawo.
Wyrobię się jeszcze. Teraz jak będziemy grać w miarę statycznie.
No. Ale to by było dobre.
No.
Najlepsza drużyna, dziękuję. Specjalista. Nie, nie biłem. Szkoda. Który ty masz level? dwudziesty trzeci. No, ty się wyrobisz.
No, jeszcze wiele z grania, grania.
Co z tego, że pół roku pierwszy. Dobra, tak koniec, koniec, czy nie koniec?
Ja, no raczej tak.
No to dziękujemy za oglądanie. Zachęcamy do subskrybowania, łapkowania, lajkowania fanpage'u na Facebooku.
To jest. To jest. To jest. To jest.
To zmiana mapy. Następny filmik kiedyś nagramy, no z, szyb-, z mniejszą przerwą niż ostatni.
Jej już nie nagramy.
No, chyba tyle, nie?
Ja, z mniejszą przerwą.
Z mniejszą przerwą.
No tam dwa, trzy dni.
Czyli w tym tygodniu.
No teraz dwa na tydzień. Mam nadzieję, że ogarniemy.
Kiedyś też takie plany były.
Przy zakładaniu wszystkiego.
Nie, przy wrzuceniu snajpera przecież.
Dobra. A no tak, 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 bo to miała być seria.
I na tym się skończyło na pierwszym odcinku.
Nie no, nagraliśmy drugi. No ale dobra, to już mniejsza z tym.
Ale to był wylew. Dobra. Dziękuję. W imieniu Worsona, bo kaktus niewychowane dziecko.
No to na razie. Nie, bo ja się przywitał, a ty się żegnasz. To jest taka podzielność materiału.
No, no i za ciebie się nie pożegnam, sorry.
No.
Dobra. Narka.
Nara.